Polska Mówi, mówi z Muzeum Motoryzacji i Techniki w Otrębusach. Ze mną pani Monika Walencik. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Pani Moniko, dziś, w dzisiejszych czasach, jakim autem z tych tutaj obecnych chciałaby pani jeździć, poruszać się?
Wie pan co, to jest trochę tak, że one wszystkie są tak cudowne, że, że trudno mi wybrać jeden, a że mam to szczęście, że tu pracuję, to myślę, że codziennie mogłabym jeździć innym. <laughs> Także jest tu wiele ciekawych eksponatów, wszystkie są z historią, bardzo ciekawą historią, polską przede wszystkim, co jest dla nas ważne. No i, i trudno mi tak wybrać jeden, jedyny, którym chciałabym jeździć na co dzień. <laughs>
A takie najciekawsze historie, które, które pani utkwiły w pamięci, z którymi możemy tutaj się spotkać?
Eee...
Dotyczące aut, powiedzmy, kto był ich właścicielem, w czym brały udział.
Mhm. Wie pan co, no na przykład tutaj przed nami jest taki piękny ZIS sto dziesięć kabriolet. Jest to ZIS, który został wyprodukowany w liczbie siedmiu egzemplarzy na specjalne polecenie Józefa Stalina, także no jest to taki eksponat naprawdę wart uwagi. No ale mamy też taki samochód, którym jeździł Elvis Presley, Marilyn Monroe. Mamy samochody związane z polską polityką. Jeździł między innymi Jaruzelski, Kwaśniewski, także no troszkę tych samochodów tutaj jest, więc naprawdę polecam nas odwiedzić.
Gdzie się kupuje, nabywa samochody, którymi jeździł Elvis Presley, Marilyn Monroe bądź inni dygnitarze?
<laughs> A to już jest nasza słodka tajemnica, także jest to kolekcja, e, która zbierana jest od lat, no i to już nie mi zdradzać takie tajemnice. <laughs>
Pytanie nasuwa się, czy te auta tutaj, które są, one są sprawne techniczne, technicznie odpalają?
Tak, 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 jak najbardziej. Nasze samochody są sprawne, tak jak można tutaj poczuć zapach tej benzyny, one jeżdżą, wypożyczane są do filmów, do ślubów, na różne transfery. No także jest wiele możliwości, jeżeli chodzi o, o nasze samochody.
Poinformowałem kolegę dziś, że jadę tutaj w Tomaszu miejsce do muzeum, do Otrębus, a on mi na to, a ja tam byłem dwa lata temu. I pytanie, czy dwa lata temu te same pojazdy stały tutaj, czy, czy, ta, czy jakaś rotacja jest tych pojazdów?
No jak najbardziej te samochody zmieniają się, kolekcje, to znaczy kolekcja się cały czas powiększa. Także też zmieniamy tutaj te wystawy, tak żeby po prostu cały czas ludzi zachęcić do tego, żeby tu nas odwiedzili, a naprawdę warto.
Muzeum czynne jest przez cały rok.
Przez cały rok, tak. To jest też fajne, że my jesteśmy czynni cały rok, tylko w grudniu jest parę tych dni, kiedy spędzamy je z rodziną, a tak pracujemy dla Państwa cały rok, żebyście mogli Państwo w te dni wolne, kiedy macie na to czas, przyjechać tutaj do nas.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.